Cześć wszystkim, tu Emil z Pozdro z KRLD i witam w kolejnym odcinku na temat mojej sylwestrowej wycieczki do Korei Północnej. A dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o tym, jak wykonać prawdziwy północno-koreański mundur w trakcie wizyty w Pjongjangu. W takim razie zapraszam.
배우자 배우자 내 나라를 위해 배우자 배우자 앞날을 위해.
Pewnie kojarzycie z pierwszych odcinków na Pozdro z KRLD, że często ubierałem się w północno-koreański mundur. Nie był to jednak prawdziwy mundur z Korei Północnej, była to po prostu chińska podróba i to, którą kupiłem sobie w Chinach. Nie wiem, czy można powiedzieć, że to jest podróba, jest to po prostu taki garnitur w stylu chińskim. I zawsze chciałem mieć prawdziwy koreański i wreszcie go sobie sprawiłem. W trakcie waszej wizyty w Korei Północnej koniecznie udajcie się do krawca. Krawca można znaleźć w dwóch miejscach, przede wszystkim w Pjongjangu. Pierwsze to hotel Yanggakdo, gdzie zatrzymuje się większość obcokrajowców. W lobby hotelu jest strzałka prowadząca na trzecie piętro, gdzie jeśli się udacie, to znajdziecie krawcową, która wam uszyje mundur taki, jaki chcecie. Drugie miejsce, w którym możecie sobie sprawić taki szałowy strój, to hotel Koryo. W hotelu Koryo w podziemiach, schodzi się z lobby po schodkach na dół, także znajduje się maleńki salon krawiecki, gdzie przesiaduje jedna krawcowa. U krawca jest bardzo dużo różnych wzorów i kolorów właśnie materiału do wyboru i możecie po prostu sobie wybrać, jaki chcecie krój, jak chcecie, żeby wasz garnitur wyglądał, w ogóle jaki model chcecie, ponieważ strojów koreańskich jest kilka rodzajów. To jest jeden z nich, jest to tak zwany mundur ludowy, czyli taki typowy garnitur noszony przez większość Koreańczyków. Obecnie strój ten nosi przewodniczący Kim Jong-un, a także nosił jego dziadek Kim Il-sung. Drugi typ ubioru, który możecie zamówić u krawcowej, to tak zwany mundur wojskowy, który był często noszony przez Kim Jong-ila, który zawsze właśnie starał się być blisko armii, dlatego nosił taki zielonkawy mundur wojskowy. Po wybraniu typu ubioru możecie właśnie zabrać się do wybrania koloru i dostępnego materiału. Jest ich kilka i każdy z nich ma inną gramaturę i oczywiście cenę. Ten materiał, który mam na sobie, jest bardzo gruby i muszę powiedzieć, że jest mi w nim obecnie teraz bardzo gorąco. Zdecydowanie nie polecam tego noszenia w lecie, w lipcu, w sierpniu w Pjongjangu, bo po prostu się ugotujecie. Po wybraniu rodzaju garnitury, który chcecie, oraz koloru i materiału, krawcowa Was dokładnie zmierzy wszystkie odpowiednie długości, wielkości, Waszą szerokość i wykona wam mundur na zamówienie. A ile kosztuje taka przyjemność? Jak na garnitur wykonany na zamówienie i dopasowany dokładnie do waszej sylwetki, to nie są to aż takie wielkie pieniądze. Za cały zestaw składający się z górnej części i spodni zapłacicie około 120 dolarów. Cena się różni od użytego materiału, a także się różni od tego, jak szybko trzeba wykonać garnitur. Jeśli potrzebujecie garnitur na jutro, to jest to możliwe, tylko trzeba po prostu dopłacić około 50-60 dolarów dodatkowo i krawcowa przesiedzi całą noc, żeby uszyć wam garnitur, który możecie odebrać już rano. Biorąc pod uwagę, że większość wycieczek po Korei Północnej ma dość napięty grafik i często się spędza bardzo mało czasu tak naprawdę w tym kraju, więc często jednak trzeba zamówić ten ekspresowy tryb, żeby się wyrobić przed wyjazdem z Pjongjangu. Pokażę wam teraz z bliska, jak wygląda taki garnitur. Otóż ma dwie kieszonki tutaj z góry i dwie kieszonki na dole. Są całkiem pojemne. 5 guzików. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i oczywiście podniesiony kołnierzyk. Tu jeszcze jest niezapięty, ponieważ jest to bardzo strój typowo kolektywistyczny i zapięcie tego samemu graniczy z cudem. Przewiduję, że założenie tego stroju w Polsce spotka się z sensacją na ulicy, ale to pewnie tylko dlatego, że po prostu wszyscy będą wam się kłaniać i mówić szczęść Boże. No dobra, to już wiemy, że panowie są zaopatrzeni, mogą się ubrać w taki piękny północno-koreański garnitur i potem wyruszyć na ulicę Pjongjangu na podbój miasta. A co z paniami? Panie na szczęście nie są poszkodowane i także mogą się udać do krawcowej, żeby uszyć sobie jakiś północno-koreański strój. Jak pewnie wiecie, obecnie najpopularniejszym girls bandem w Korei Północnej jest Moranbong, a same artystki są naprawdę popularne i stanowią wzór mody dla wszystkich kobiet w tym kraju. Dlatego jeśli będziecie w Pjongjangu na wycieczce, to dla waszej dziewczyny na prezent polecam oczywiście zamówienie mundurku w stylu Moranbong, czyli wojskowa bluzeczka, także to jest kieszonkami. Dodatkowo oczywiście koniecznie musicie się zaopatrzyć w przypinkę z flagą koreańską oraz spódniczkę mini. Za taką przyjemność trzeba zapłacić około 120-130 dolarów. Za wykonanie garnituru płaci się na miejscu, najlepiej w dolarach, w euro lub w juanach. Jeśli chcielibyście sobie sprawić właśnie taki północno-koreański garnitur, który Wam się na pewno przyda na wiele różnych galowych okazji i wyjścia na miasto w Polsce, to koniecznie pojedźcie na wycieczkę do Korei Północnej. Jeśli chcielibyście pojechać w tym roku, to już niedługo jest okazja. We wrześniu wybieram się z niewielką grupą z Polski do Pjongjangu na 7 dni i będzie to naprawdę epicka wycieczka. Zajrzyjcie koniecznie na link pod tym wideo. I jeśli chcecie się dowiedzieć więcej na temat wycieczek do Korei Północnej, to napiszcie do mnie na maila albo sprawdźcie na blogu, ponieważ już rozpoczynam organizowanie wycieczek do tego kraju. Więc zapraszam na kolejne odcinki z mojej wyprawy do Korei Północnej w Sylwestra, a także zapraszam do odwiedzenia tego kraju w przyszłości. A w komentarzach pod filmikiem proszę o opinię na temat tego, jak w tym wyglądam.